Witamy z nowego miejsca.
Przepraszam, czemu ta łódź jest na jednym silniku? Bo jest naprawdę bardzo fajne menu, zobaczcie, fajne przystawki.
Gdzie jest Elvis?
No, witajcie, witajcie.
Witamy z nowego miejsca.
Tak, rano się witałem ja z wami znowu. Pokazywałem wam sanitariaty jeszcze w Czechach, a jesteśmy.
Na Molo Osiek. Dla nas nowe miejsce, na którym jeszcze nie byliśmy, a ze względu na to, że pogoda na Czechach zaczęła się troszkę psuć, zdecydowaliśmy się zmienić miejsce i przyjechaliśmy tutaj. Mamy piękną pogodę, 26 stopni, pełen kemping, a my sobie stanęliśmy tutaj na tych miejscach typowo namiotowych.
Pełne słońce. Ze względu na to, że kemping był pełny, jak zobaczyliśmy, że pogoda na Czechach się psuje, to Kamcia zadzwoniła na molo i powiedzieli, że są jeszcze wolne parcele te namiotowe i powiedzieli, że jeżeli się tylko zmieścimy, to możemy sobie stanąć. One są, powiem wam, dosyć spore jak pod namioty, dlatego, bo my stanęliśmy naszą przyczepą, która nie jest mała i stanęliśmy z markizą i zobaczcie, no dosłownie wystajemy z 30 cm zaczepem nad znaczy generalnie dałoby się jeszcze dojechać, ale no chcemy mieć trochę miejsca, wiecie, pod serwis, tak?
Tak, idziemy opłacić, idziemy zobaczyć, jak to tutaj mniej więcej wygląda i co?
Kemping. Tak.
I widzimy się później pewnie.
Na parcelach tych namiotowych nie ma jedynie odpływu szarówki. Wszystkie inne media są, czyli podpięcie pod wodę, pod prąd. Na tych parcelach fioletowych, które są tutaj, właśnie tutaj, które już są wszystkie pozajmowane, te, które tutaj widzicie, no to jest ten, no to jest oczywiście szarówka, więc bardzo fajny i wygodny kemping. No co, my idziemy dalej. Wszyscy chyba ten kemping znają, więc my tutaj jakiegoś materiału szczególnego nie będziemy stąd kręcić.
Zgadza się.
Idziemy teraz na lody. Pokażę wam lody przy jeziorku. No i co dalej robimy w ciągu dnia. Dziewczyny, jak lody?
Pycha.
Hania?
Smaczne, smaczne.
No, kupiliśmy sobie po lodzie. Ja już opędzlowałem swojego. Bo ja tylko jedną gałeczkę, skromnie trzymam budżet.
Co?
Mówię, że ja skromnie trzymam budżet. A oczywiście dziewczyny po dwie, no szaleć to szaleć.
Bo to nie na nasze pieniądze.
<laughs> Nie no, oczywiście też żart. No, Elvis jak sobie idzie, robimy rundkę wokół jeziorka, które tutaj jest. I powiem wam, że bardzo przyjemny kemping, nie kamcia, taki nieliczny w Polsce, do którego chyba będziemy wracać.
Tak, tyle razy się do niego przymierzaliśmy, ale ta sytuacja z tą poprzednią przyczepą spowodowała, że dopiero teraz tutaj zawitaliśmy.
Tam nie mieliśmy tak, bo tam mieliśmy montaż moverów odsunięty na jesień.
Ale jest bardzo przyjemnie.
W lato wiedzieliśmy, że będzie problem i tak dalej, dlatego nie przyjeżdżaliśmy. Teraz jakby, no i na przyczepa mover mamy od razu, więc No, zapłaciliśmy za dwie doby? Dwie doby, tak? Tak, bo jesteśmy od czwartku do soboty. Zapłaciliśmy 261 zł za wszystko, więc bardzo dobra cena. Dobrze, my spacerujemy sobie dalej. Cześć, witajcie w kolejnym dniu. Aparat mowy jeszcze nie rozruszany od rana. Jest około tam, nie wiem, 6:40, powiem wam, że jest naprawdę fajnie, bo już jest 18 stopni, tak no, coś takiego termometr mi pokazywał. Feluś już nasz po spacerku. Zostań, Elvis. Już jest przypięty, już byliśmy na spacerze. Pokażę wam tak pokrótce kemping. Dobra, to teraz tak jak wczoraj wspomnieliśmy, my stoimy na takiej parceli namiotowej. Prąd, woda w parceli, jedynie jest to brak odpływu. Pokażę wam tak pokrótce, jak to właśnie wygląda. A więc mamy bramę jedną wjazdową, to jest brama od strony jakby drogi, od strony recepcji. I właśnie tak nas wczoraj nawigacja pokierowała i tędy przyjechaliśmy. Ale jakby to nie problem, dlatego bo pani z recepcji na kamerze to zobaczyła, wpuściła nas i przejechaliśmy sobie, postawiliśmy po prostu tutaj samochód na drodze i poszliśmy sobie na piechotę do recepcji, potem dostaliśmy karty i tak dalej. Tu macie drogę do mostek, dróżkę do sanitariatów. Sanitariaty, zmywalnie naczyń i z tego co wiem to pralnia. Tak, wszystko jest w tym miejscu. Znajduje się tam również toaleta dla osób z niepełnosprawnościami. No i tak wyglądają parcele. Tak. Tak wyglądają parcele. Pokażę wam drugą stronę. Tak to wygląda. O, tu piękna Adria. Dwuośka, 700. No to już kawał sprzętu. Ale fajna. I te parcele są już tak samo z odpływami, te fioletowe, które będziecie widzieć na mapce. Ale są również parcele po tej stronie. Parcele po tej stronie są również z mediami. Tylko że tutaj nie było drogi utwardzonej. I ta droga jest taka szutrowa. I to jest brama ta od strony recepcji, więc jak przejdziecie sobie od tamtej strony, to przez ten mostek wejdziecie sobie tak samo na kemping. I powiem wam tak, no my nie mamy miejsca na samochód na kempingu, ale ten samochód dosłownie stoi tutaj, jak widzicie, tam coś takiego białego. I my za ten parking nie płacimy, on jest jakby w kosztach jakby kempingu, więc powiem wam, że nie ma to większego znaczenia tak naprawdę, czy on stoi przy przyczepie, czy tutaj, to jest sobie, nie wiem, 3 minuty, a tak naprawdę 2,5, jak widzę po kamerce, ile trwa materiał teraz, tak?
No i tak wyglądają te parcele. Niektóre są większe, niektóre, znaczy takie dłuższe. To fajnie, pewnie fajniejsze dla tych, co mają przyczepy, bo mają możliwość zostawienia tego samochodu. A tak samo są parcele takie krótsze. A to pod kampera idealnie, nie? Więc jak będziecie odwiedzać Molo Osiek, to pamiętajcie sobie o wyborze parceli. Dzień dobry. O wyborze parceli. Strefa fioletowa to są parcele z mediami. Strefa pomarańczowa, na której my stoimy, to są parcele media bez odpływu. O, i nasz Elvis sobie już odpoczywa po spacerku. Jest, tak jak mówiłem, 6:40, 6:50. Więc zakładam, że jakieś jeszcze 20 minut dziewczyny wstają. 20 pół godziny. Ja idę teraz sobie wziąć prysznic ze sanitariatów. Zrobimy sobie śniadanko i będziemy szukać jakichś planów na dzień.
Słuchajcie, witamy się z wami już kolejnego dnia. Mamy godzinkę 9, jesteśmy już po prysznicu, siedzimy, odpoczywamy sobie.
Wspólnym?
Nie, niestety nie po wspólnym, zobaczcie. Pijemy kawkę.
Kawusia jest, musi być. To już druga dzisiaj.
To już druga kawa dzisiaj, na początek dnia. My zawsze, zawsze każdy <laughs> dzień zaczynamy od kawy.
Tak samo. Prysznic kawa.
Tak. I wiecie co? Byłam dzisiaj w sanitariatach, bo wczoraj finalnie gdzieś tam kąpaliśmy się wszyscy w przyczepie naszej. I tak się, kurczę, zastanawiam, czy tych sanitariatów nie jest tutaj na taką ilość i na takie obłożenie kempingu zbyt mało. Dlatego, że no my jesteśmy tutaj pierwszy raz, tak, na tym kempingu, ale dwie kabiny prysznicowe i dwie toalety, to tak się właśnie zastanawiam, czy aby na pewno jest to wystarczająca ilość, no tutaj ogólnie, tak, na ilość osób.
No wydaje się trochę mało, nie?
No wydaje się mało, no nie wiem. Ja specjalnie dzisiaj wstałam wcześniej, żeby mieć możliwość tutaj od razu wejścia i umycia się, właśnie ze względu na to, że są tylko dwie kabiny. Jak to wygląda później, to nie wiem. No ale takie delikatne zmieszanie, bo sam kemping jest super, wszystko jest fajne, bardzo zadbany, a te sanitariaty takie, no nie wiem, no taki znak zapytania, nie? Stawiamy sobie.
Ja w męskim akurat byłem wcześniej, nie? Bo ja byłem tam, nie wiem, koło 7:00. Przed 7:00 może parę minut.
No to wcześnie, no.
No.
Ale już tam ekipa sprzątająca posprzątała, czyściutko było, fajnie, woda była gorąca.
Tak, to nie ma się czego doczepić, tylko ilość.
Więc jest okej, nie? No, ilość jest taka, no chyba, że jeszcze, nie wiem, no trzeba byłoby zobaczyć plan kempingu, nie?
No tak nie wiem.
No dobra, co, my śniadanko?
No i tak. My śniadanko i później idziemy sobie na jakieś atrakcje, zobaczymy, co tutaj w ogóle jest.
Bo coś tam w brzuszku mi burczy.
Tak, żeby nasza Hania też się nie nudziła.
Na pewno rowerek wodny, bo Hania chciała.
Tak, a że mamy piękną pogodę.
Tak.
Narysowałam królika.
Świetnie, kochanie.
Pokazać?
Pogoda jest świetna, nie sugerujcie się moją bluzą, po prostu rano ją nałożyłem po prysznicu i jeszcze...
Jasne, że tak. Gdzie jest Elvis?
Elvis,
Słuchajcie, poszliśmy sobie na spacerek. Chcemy sobie wypić piwo tu w restauracji przy wodzie. Ale zauważyliśmy, że jeszcze jest tutaj część basenowa. Ona jest teraz nieczynna z racji na porę roku. Ale słuchajcie, wygląda to w ten sposób.
uważaj, żebyś się nie potknął.
Basen płytki,
Basen głęboki.
basen głęboki, zjeżdżalnia. No, taki wydaje się dosyć głęboki. A takie zejście dosyć łagodne.
Tato?
Kijanki żabek. Żabki z tego będą.
No, wiedziałam. Mama powiedziała, że to są ryby.
Nie, to są kijanki żab. Żaby. No, leżaki. Jeden punkt gastronomiczny, drugi punkt gastronomiczny. Ale powiem wam, że bardzo przyjemnie przyjechać sobie właśnie tutaj na kemping i wziąć sobie opcję, bo można wziąć opcję tak samo z basenami. Wtedy jest chyba jakby no limit ten basen. Także wydaje się fajna opcja. No i restauracja, zobaczcie. Restauracja można zjeść w budynku, można zjeść sobie tutaj na podejście. A, no i hotel, który jest przy tym, no, kempingu, albo inaczej, kemping jest przy hotelu. No to dopiero wszystko widać startuje, jakby nowe parasole poprzyjeżdżały. Także wszystko, wiecie, startuje. Także jak ktoś nie ma ochoty na kemping, czy domki, które są na kempingu, no to śmiało może tutaj w hotelu sobie zanocować. Cen hotelowych nie znamy, także trzeba sobie kliknąć w klawiaturkę i zobaczyć, jak to wygląda. Co, nie po to robiłem patent sternika, nie żeby nie wypożyczyć porządnej łodzi. Eko łódź.
Godzinkę mamy na jazdę.
Mamy godzinkę na jazdę, że popływamy sobie tutaj wokół linii brzegowej. No, przyjemnie, słoneczko świeci. Chciałem, żebyśmy Elvisa zaprowadzili, ale Kamcia mówi, że nie ma zaufania. A tam siedzi Kamcia. O, z Felusiem naszym.
Także my się oddajemy. Ale przepraszam, czemu ta łódź jest na jednym silniku?
Bo ja nie dosięgam do pedału.
A, no widzicie.
A teraz już się nie włączę do ruchu. Ale pedała.
Przeszliśmy sobie do... Zeszliśmy z rowerku wodnego. Przyszliśmy sobie tutaj do restauracji, która jest właśnie na molo. Hania je loda. Co prawda nie z restauracji, ale je. Kamcia coś tam klika. Co robisz, Kamcia?
Szukam polówek.
Aha.
Polówek, koszulek dla Hani, czegoś.
Aha.
Koszulek dla mnie.
Elvis sobie odpoczywa. Taki mamy widok. I powiem wam, że przyszliśmy sobie tak na piwko i tak dalej. Ale chyba przyjdziemy też tutaj na obiad, bo jest naprawdę bardzo fajne menu. Zobaczcie, fajne przystawki, jakiś tatarek z polędwicy, śledzik. Ja śledzia teraz sobie zamówiłem, tak, żeby sprawdzić. Jakaś rosołek, zupka rybna, żeberka, burger, jagnięcina z grilla. No, świetnie wygląda, świetnie jakby się zapowiada. Filet z kaczki, jakieś ryby, makarony, desery. Na drugiej stronie oczywiście alkohole i napoje niealkoholowe. Jest możliwość rezerwacji stolika w środku. Niestety nie ma możliwości rezerwacji stolika tutaj na zewnątrz, bo tak myśleliśmy, że przyjdziemy sobie o 15 i zarezerwujemy stolik. Ale bo na zewnątrz można być z psem, wewnątrz nie, więc zastanowimy się, albo zarezerwujemy stolik i Felciuś zostanie w przyczepie, czy tam przed przyczepą, a my albo poczekamy do obiadu, kolacji, aż będzie luźniej, nie?
No zobaczymy jak... No lepiej, żeby przyszedł z nami tutaj, co będzie robić.
No, może poczekamy do obiadu, kolacji i wtedy przyjdziemy sobie tutaj jeszcze raz na obiad. Ale naprawdę pozycje bardzo fajne w karcie. Ceny takie naprawdę fajne, umiarkowane. No i dobre opinie widzimy, że ma ta restauracja, nie? Jeszcze raz widok.
O, dziękujemy.
Wjechała moja przystaweczka i powiem wam, że Kamci drink. Kamci, sam masz dobrego. Jagermeister z jakimś syropem, nie?
Jägermeister z syropem, tak. A że mamy <laughs> godzinę 12:30, to uważam, że jest to godzina idealna.
Ale mówią, że dżentelmeni piją po 12 czy po 13?
A właśnie nie wiem.
Jeżeli po 13, to na pewno gdzieś na świecie już jest po 13. A ja dostałem śledzika i powiem wam, że wygląda naprawdę, naprawdę fajnie.
Hej, witajcie. <clears throat> Niestety wszystko co dobre się kończy.
Kończy.
Kawka też się kończy.
My już sobie dopijamy po drugiej kawce.
Tak jest.
Pakujemy się i dzisiaj wyjeżdżamy.
I wracamy do domu.
Nasza taka opinia, jeżeli chodzi o ten kemping, jest bardzo pozytywna. Świetne, świetne miejsce, bardzo ciekawych ludzi tutaj poznaliśmy. Na pewno jest to miejsce, do którego będziemy na weekendy.
Tak.
Na weekendy będziemy wracać. Jedzenie pyszne, pogoda nam dopisała, więc nie mamy chyba czego się tutaj w ogóle przyczepić. Tak więc no bardzo, bardzo fajne miejsce, o tak.
Tak. Powiem wam, że wczoraj obiadek był zacny w restauracji. Naprawdę dobre jedzenie. Przyzwoite ceny. No i co?
Cena za kemping jest bardzo, bardzo przyzwoita.
Tak, cena za kemping tak samo.
Jeszcze ze względu na tą kartę acsi dostaliśmy dodatkową zniżkę, więc każdy, kto ma, to jak najbardziej może taką kartę okazać.
Rabacik. No.
No i co? I chyba się żegnamy i my tutaj za chwileczkę będziemy za 3 tygodnie na zlocie.
No my tu za chwilę będziemy, no. Na jakieś urodziny nas tutaj zaprosili.
<laughs>
Więc przyjedziemy z prezentami, zaśpiewamy 100 lat. <laughs>
Tak, więc w sumie my tutaj będziemy za 3 tygodnie ponownie, z czego się cieszymy.
Tak jest.
I co? No to żegnamy się i do następnego.
Żegnamy się, słuchajcie. My kończymy majówkę, jak widzicie, piękna pogoda, ale już czas do domu jechać.
Z piękną pogodą.
Szczerze powiem, to już mi się trochę chce do tego domu jechać. Za 2 tygodnie mamy kolejny wyjazd kempingowy. Ja to wam powiem, że tak najbardziej czekam na tą naszą, na ten zlot, na którym będziemy i na tą naszą Chorwację.
Tak.
Już się nie mogę doczekać, normalnie już przebieram nogami, żeby na tą Chorwację pojechać. No dobrze, to co? Dziękujemy bardzo i do zobaczenia.
Do zobaczenia.